Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszych wrażeniach i recenzji perfum marki Zara i będę dzisiaj testował perfumy Boise Vibrant Leather. Dlaczego te? Otóż bez większego powodu była wyprzedaż w Zarze i kupiłem je za 19,90. Normalna cena to 100 zł z tego co pamiętam, więc też przyzwoicie jak za 100 ml. No ale za dwie dychy żal było nie wziąć chociażby na testy. Także nie mam pojęcia, czego się spodziewać. Wziąłem tylko dlatego, bo był tani. <laughs> Lecimy. Flakon typowy dla tej serii Vibrant Leather, po prostu taki czerwonawy. No, powiedzmy, że czerwonawy. Psikamy. Trochę aventusowy, czyli świeżo owocowy, taki typowo męski, nieco kwaśnawy. Sporo takich kwaśnych owoców właśnie w stylu porzeczki, ananasa, ale też jest tu trochę takich nut kojarzących mi się z Black XS od Paco Rabanne. Nie wiem, czy one w ogóle są nadal na rynku. Niemniej pachniały one nieco tak truskawkowo, poziomkowo, tak syntetycznie właśnie owocowo i tak nieco deserowo, pralinkowo, ale to wszystko było takie wyjątkowo syntetyczne. Ja bardzo nie lubiłem tych perfum. I tutaj nie jest tak źle, ale faktycznie ta nutka jest właśnie takie troszkę miks tych dwóch perfum i troszkę mi się to przez to kojarzy z jakimś z Afnanem. Afnan robi klony Aventusa różne i pamiętam takie perfumy jak Supremacy Not Only Intense, które chyba recenzowałem nawet swego czasu. I tu coś z tego jest właśnie taka syntetyczno-owocowa, jakby poziomkowo-pralinowa nuta. No, owocowo, świeży, drzewny, męski, taki generyczny zapach, no nie wiem. No kiepsko, w sensie za dwie dychy okej, myślę, że nawet za 5 dych okej, za stówę nie jestem pewien. Chyba wolałbym klasycznego Vibrant Leather już wtedy. Sprawdźmy nuty. Nuty według Fragrantyki to labdanum, kadzidło, palo santo i skóra. Porównywany do Black Afgano od Nasomatto. No nie, no gdzie? No, <laughs> nie ma opcji w ogóle. Potem do Mancery Cedrat Boise to już bardziej, bo to jest taki waniliowo-słodki Aventus właśnie.
No to tak, spoko, ale Black Afgano? No ludzie, nie, no. Znaczy ja rozumiem, że odbiór perfum jest bardzo subiektywny, nie? No każdy ma jakieś tam swoje odczucia, <laughs> ale kurwa, no bez przesady, no. Black Afgano jest zapachem bardzo, jeśli nie znacie, jest to zapach bardzo ciężki, drzewny, taki smolisty, gęsty, lepki, słodki. Jest bardzo naprawdę takim ciężkim, potężnym, dymnym zapachem. A to jest męski świeżaczek, przyjemniaczek. Może z jakąś taką nutką taką skórzano-dymną, ale to jest takie rachityczne coś w tle. Na Zarze piszą, że jest tu bergamotka, cytryna w otwarciu, potem labdanum, gwajakowiec, akord skórzany i nuta Palo Santo. No nie wiem, no jak dla mnie średniawa, no ale zobaczymy jak się rozwinie, może mnie zaskoczy w tym sercu i bazie, po prostu to otwarcie jest takie męskie, owocowe, świeże po prostu. No nic, tyle jeśli chodzi o otwarcie, widzimy się w podsumowaniu. No dobra, jestem po testach naszego drzewnego Vibrant Leathera i muszę powiedzieć, że im dalej, im dłużej był na skórze, tym bardziej zacząłem rozumieć te porównania do Black Afgano. Natomiast no te porównania są troszkę zrozumiałe, ale jednak wydaje mi się na wyrost, no bo faktycznie jest tutaj są takie nuty, jak to otwarcie opadnie, wiadomo, jak te wszystkie nuty owocowe kojarzące się z Aventusem czy z Black XS od Paco Rabanne właściwie znikają. Po jakiejś, nie wiem, półtorej godziny, dwóch na skórze, no, u mnie to zaczęło pachnieć po prostu drzewnie. I faktycznie jak Black Afgano, tak sandałowo, kremowo, kadzidlanie, nieco dymnie, ale kurczę, tak bardzo delikatnie, tak nijak, tak też tak syntetycznie to drewno było takie, wiecie, no takie nieco drażniące, takie wyraźnie syntetyczne po prostu, no nie, no nie. A co gorsza ta trwałość, no przysięgam, że trwał może z 4 godziny, 3, 3, 4 jakoś tam był wyczuwalny, potem nadal był wyczuwalny, nie wiem, po 7, 8, ale to już w ogóle było szorowanie nosem po skórze, także no parametrowo również średniawa, no. Dobra, przejdźmy do oceny, czy perfumy te mi się podobają. Nie, w sensie inaczej, one nie są złe i nie wywołują u mnie odruchu wymiotnego i No ale są tak żadne, tak nijakie. Pachną niezbyt dobrze jakościowo. Ale z drugiej strony, no, gdyby ktoś obok mnie przyszedł pachnący w taki sposób, no nie wiem, nie zareagowałbym pewnie źle. W sensie nie udusiłbym się, czy nie zżygał. No jeden punkt, no, nie ma tragedii, ale czy pachnie oryginalnie? No nie bardzo, ale też no nie jest to żaden klon 1 do 1 niczego, no. No jest taki żaden, bierze trochę z tego Aventusa, trochę z jakiegoś, z innej mainstreamowej kompozycji, z drugiej mainstreamowej kompozycji. Wychodzi średnio, ale no, jeśli chodzi o oryginalność, no to powiedzmy, że no nie ma tragedii, no nie mogę dać 0 punktów, dałbym pół, ale w połówki nie będziemy się bawić, więc niech będzie jeden punkt. Czy ma odpowiednie parametry? Nie, nie ma ich praktycznie w ogóle. <laughs> No nie, może kogoś zadowalają 4 godziny na skórze i to po kilku psiknięciach, ale mnie raczej nie. 0 punktów. Jeśli chodzi o jakość kompozycji, to ani ta kompozycja nie jest jakoś specjalnie ciekawa, ani oryginalna. Jakościowo, jeśli chodzi o samo to, co dolatuje do nosa, to też pachnie tak syntetycznie, troszkę drażniąco. No nie no, 0. Jeśli chodzi o stosunek cena-jakość, to wydaje mi się, że na jakiejś mocnej wyprzedaży, nie wiem, minus 60, minus 70% można się zastanowić. W regularnej cenie, czyli 100 zł za 100 ml, no już raczej bym nie polecał. No niemniej nie ma tragedii, można na rynku znaleźć zdecydowanie gorzej wycenione perfumy. 100 zł za 100 ml to nie jest duża cena. Niemniej perfumy też niczym nie zachwycają, ale jeden punkt im się należy. Łącznie 3 na 10. Tyle ode mnie. Jeśli znacie te perfumy, dajcie znać w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy waszych opinii. Dzięki i pa.